Czy wiesz, że słabe krążenie jest przyczyną bólu stóp, nóg i kolan u milionów ludzi? Podobnie jak ty, wiele osób cierpi na ból podczas chodzenia, skurcze w nocy, opuchnięte nogi, mrowienie i uczucie ciężkości, nie wiedząc, że problem leży w naczyniach krwionośnych. Zdrowe krążenie jest niezbędne dla optymalnego funkcjonowania całego organizmu. A kiedy ten system zawodzi, często powoduje problemy takie jak żylaki, czyli powiększone żyły, które nie funkcjonują prawidłowo, a także twarde, zatkane tętnice w szyi, sercu i nogach. Stan ten znany jest jako miażdżyca. Oprócz wyżej wymienionych problemów, słabe krążenie może również powodować dłuższe gojenie się ran, osłabienie mięśni nóg i pogorszenie innych schorzeń, takich jak neuropatia, która może powodować uczucie pieczenia i bolesne mrowienie w stopach. Najbardziej niepokojące jest to, że w przypadku problemów z krążeniem krew może zastygać, gęstnieć, zwłaszcza w nogach, co może prowadzić do tworzenia się skrzepów lub zakrzepów zarówno w żyłach, jak i tętnicach, co dodatkowo zaburza przepływ krwi i w niektórych przypadkach może być bardzo poważne. Zaskoczy Cię jednak fakt, że krążenie można poprawić w naturalny sposób, stosując domowe sposoby, które z pewnością masz już w domu. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu cztery niezbędne witaminy dla zdrowia serca i krążenia, które pomagają w płynnym przepływie krwi, zmniejszając tworzenie się skrzepów lub zakrzepów. Proszę zwrócić szczególną uwagę na dwie ostatnie, ponieważ są one bardzo skuteczne. Należy jednak zachować ostrożność, ponieważ problemy z krążeniem mogą pojawiać się powoli, początkowo niezauważalne. Chociaż każdy może na nie cierpieć, częściej występują u osób starszych z chorobami serca, nadciśnieniem, cukrzycą lub palących papierosy. Dlatego kontrolowanie tych schorzeń jest bardzo ważne dla poprawy krążenia w ramach leczenia. Istnieje pięć objawów ostrzegawczych, które mogą wskazywać na poważniejsze problemy z krążeniem. Jeśli wystąpi którykolwiek z tych objawów, oprócz stosowania naturalnych środków, o których zaraz opowiem, należy jak najszybciej zgłosić się do lekarza. W takich przypadkach badanie obrazowe, takie jak U S G, wraz z oceną kliniczną, może pomóc w wczesnym leczeniu problemu i uniknięciu powikłań. Pierwszym sygnałem ostrzegawczym jest uporczywe drętwienie lub mrowienie. Jest to nieprzyjemne uczucie mrowienia w nogach i stopach, które występuje często, zwłaszcza podczas długotrwałego siedzenia lub krzyżowania nóg lub podczas długotrwałego stania. Jeśli zauważysz, że zdarza się to często, jest to sygnał ostrzegawczy, ponieważ mięśnie i nerwy mogą nie otrzymywać wystarczającej ilości tlenu.
Drugim sygnałem ostrzegawczym jest ciągłe uczucie zimna w stopach, nawet w najgorętsze dni. Może to również wskazywać na słabe krążenie. Trzecim objawem są skurcze nóg podczas chodzenia lub ćwiczeń. Są one tak intensywne, że czasami zmuszają do przerwania wykonywania czynności. Dzieje się tak, ponieważ mięśnie mogą nie otrzymywać wystarczającej ilości tlenu i składników odżywczych podczas aktywności fizycznej. Stan ten znany jest jako chromanie przestankowe i jest wyraźnym sygnałem, że z jakiegoś powodu krążenie w nogach nie działa prawidłowo. Skurcze często nasilają się w nocy, zmuszając do wyskoczenia z łóżka lub masażu w celu uzyskania ulgi. Niektóre osoby zamiast skurczów cierpią w nocy na niespokojne nogi. Jest to uczucie, w którym nie można znaleźć wygodnej pozycji. Nie pozwala to na odpoczynek, co znacznie wpływa na jakość życia. Jeśli odczuwasz ten dyskomfort, oznacza to, że problem z krążeniem już wpływa na nerwy lub pogarsza ewentualną neuropatię i nie należy go ignorować. W tym miejscu chcę powiedzieć, że wszystko to ma rozwiązanie. W wielu przypadkach problem można odwrócić, zwłaszcza stosując naturalne środki, o których zamierzam opowiedzieć. Czwartym objawem jest zmiana koloru skóry. Może ona wyglądać na bladszą lub fioletową z niebieskawym odcieniem. Mogą również pojawić się ciemnobrązowe plamy, zwłaszcza na stopach i w okolicy kostek. Jest to również odzwierciedlenie uszkodzenia naczyń krwionośnych i nie tylko wpływa na wygląd, ale może również powodować dłuższe gojenie się ran i łatwe puchnięcie nóg. Piątym objawem są żylaki i pajączki. Są to rozszerzone, poskręcane żyły, które pojawiają się na skórze i mają czerwonawy lub niebieskawy kolor. Zazwyczaj występują, gdy ścianki żył są osłabione, uszkodzone lub gdy nie działają prawidłowo zastawki. Powoduje to przepływ krwi w nienaturalnym kierunku lub jej zastój, co wywołuje wszystkie wymienione powyżej objawy. Wszystkie te objawy wskazują, że krążenie wymaga natychmiastowej uwagi, przynajmniej w celu wykluczenia poważniejszych problemów i jak najszybszego rozpoczęcia leczenia. Przyjrzyjmy się teraz czterem witaminom, które poprawiają krążenie i wzmacniają zarówno żyły, jak i tętnice. Pierwsza z nich to niacyna, znana również jako witamina B trzy. Jest to kluczowy składnik odżywczy ze względu na swój pozytywny wpływ na układ krążenia. Witamina ta działa na utrzymanie elastyczności i wytrzymałości naczyń krwionośnych, pomagając zapobiegać zatorom, zmniejszając tworzenie się skrzepów krwi i poprawiając przepływ krwi. Jest to szczególnie ważne dla osób cierpiących na żylaki lub niewydolność żylną, a także poprawia krążenie. Niacyna odgrywa bardzo ważną rolę w zdrowiu serca, ponieważ pomaga regulować poziom cholesterolu. Obniża poziom cholesterolu L D L, znanego również jako zły cholesterol, i podnosi poziom cholesterolu H D L, znanego jako dobry cholesterol.
Jest to niezbędne, aby zapobiec tworzeniu się płytki nazębnej i zatykaniu tętnic, utrzymując je w czystości i otwartości dla dobrego przepływu krwi. Kiedy te płytki cholesterolowe gromadzą się, twardnieją i zwężają naczynia krwionośne, utrudniając przepływ krwi i zwiększając ryzyko poważnych problemów zdrowotnych, takich jak zawały serca, udary i zaburzenia krążenia w nogach. Dlatego utrzymanie odpowiedniego poziomu tej witaminy zapobiega wszystkim tym szkodom, a jednocześnie chroni zdrowie serca. Ale korzyści płynące z niacyny wykraczają daleko poza mózg. Chroni neurony przed uszkodzeniami związanymi z procesem starzenia, poprawiając pamięć i koncentrację oraz umożliwiając zdrowsze starzenie się. Jak skutecznie pozyskać tę witaminę? Niacyna występuje naturalnie w wielu produktach spożywczych, które prawdopodobnie masz już w domu. Jaja są na przykład łatwo dostępnym i prostym źródłem niacyny, które można włączyć do śniadania. Kurczak, zwłaszcza pierś, jest znany z niskiej zawartości tłuszczu i bogactwa niacyny. Należy tylko upewnić się, że nie zawiera hormonów. Jeśli chodzi o ryby, łosoś i tuńczyk są doskonałym wyborem, nie tylko ze względu na zawartość witaminy D, ale także innych składników odżywczych, takich jak witamina D i zdrowe kwasy tłuszczowe. Wreszcie orzechy, takie jak migdały, są bardzo praktyczną opcją, idealną na przekąskę między posiłkami. Dzienne zapotrzebowanie na niacynę różni się w zależności od osoby, ale dla przeciętnego dorosłego zalecane spożycie wynosi od czternastu do szesnastu miligramów dziennie. Ilość tę można bardzo łatwo uzyskać dzięki zbilansowanej diecie. Na przykład sto gramów piersi kurczaka zawiera ponad połowę dziennego zapotrzebowania na niacynę, więc suplementy nie są konieczne. W większości przypadków suplementacja nie jest konieczna, o ile te produkty są już obecne w diecie. Jednak w szczególnych przypadkach, takich jak niedobory żywieniowe, przewlekły alkoholizm lub niektóre choroby jelit związane z zaburzeniami wchłaniania, suplementy mogą być przydatne. Oczywiście jest jeden ważny szczegół. Nadmierna suplementacja niacyny może powodować w organizmie zjawisko zwane grypą niacynową, które objawia się ogólnym zaczerwienieniem, uczuciem ciepła i swędzeniem. Chociaż nie jest to ogólnie niebezpieczne, jest dość nieprzyjemne. Ale cóż, ta witamina to dopiero początek. Teraz chciałbym porozmawiać z Państwem o innej rzeczy, która jest bardzo ważna dla zdrowia naczyń krwionośnych. Witamina C, znana również jako kwas askorbinowy, jest bardzo ważna, aby poznać jej właściwości lecznicze. Ten silny przeciwutleniacz ma bezpośredni wpływ na naczynia krwionośne, wzmacniając ich ściany i pomagając im zachować elastyczność i sprężystość. Dzięki temu drogi krążenia krwi pozostają silne i zdrowe, odporne na uszkodzenia, które mogą pojawić się wraz z wiekiem. Oprócz tych pozytywnych efektów witamina C odgrywa istotną rolę w produkcji kolagenu, białka, które działa jako naturalne wsparcie dla ścian tętnic i żył.
Wzmocnienie to jest niezbędne, ponieważ wzmacnia strukturę tych naczyń. Kiedy kolagen jest w dobrej kondycji, zmniejsza się ryzyko wystąpienia żylaków i innych problemów krążenia spowodowanych pogorszeniem stanu ścianek naczyń krwionośnych. Efekty te są jeszcze bardziej widoczne w nogach, gdzie naczynia krwionośne są pod większym ciśnieniem z powodu grawitacji i odległości od serca. Dlatego odpowiednia ilość witaminy C poprawia krążenie zarówno w nogach, jak i stopach, zmniejszając również stany zapalne w tych obszarach. Jest to szczególnie korzystne dla osób cierpiących na zespół niespokojnych nóg lub uczucie zmęczenia i ciężkości nóg pod koniec dnia. A jakie są najlepsze źródła tej potężnej witaminy? Do głównych należą świeże owoce cytrusowe, takie jak pomarańcze i cytryny, a także kiwi i truskawki. Najlepiej spożywać te produkty w jak najświeższej postaci, ponieważ witamina ta szybko ulega degradacji pod wpływem powietrza i światła, co oznacza, że traci swoją skuteczność. Jeśli przechowujesz pokrojone owoce przez długi czas, a wiele osób o tym nie wie, guawa zawiera więcej witaminy C niż pomarańcza. To nie wszystko. Witamina ta znajduje się również w warzywach, takich jak brokuły, czerwona papryka i szpinak. Teraz proszę uważnie słuchać. Chociaż suplementy witaminy C są dostępne dla wszystkich, niezwykle ważne jest, aby nie przekraczać dawki dwa tysiące miligramów dziennie, ponieważ może to powodować dolegliwości trawienne i zwiększać ryzyko wystąpienia kamieni nerkowych. Dlatego zawsze najlepiej jest wybierać naturalne źródła, które dostarczają ją w bezpieczny i skuteczny sposób. Suplementy należy rozważać tylko w szczególnych sytuacjach i na zalecenie lekarza. Teraz, gdy znamy już podstawową rolę niacyny i witaminy C w krążeniu, pora omówić kolejny kluczowy składnik odżywczy – witaminę K. Witamina ta jest niezbędna do ochrony układu krążenia i zapobiegania tworzeniu się skrzepów, umożliwiając optymalny przepływ krwi do kończyn, a tym samym poprawiając zdrowie zarówno żył, jak i tętnic. Jej głównym zadaniem jest regulacja krzepnięcia krwi w sposób ściśle kontrolowany, zapobiegając zarówno krwawieniom, jak i tworzeniu się niebezpiecznych skrzepów. Ponadto witamina K odgrywa kluczową rolę w zapobieganiu gromadzeniu się wapnia na ściankach tętnic, co zapobiega ich stwardnieniu i rozwojowi miażdżycy. Schorzenie to ogranicza przepływ krwi i zwiększa ryzyko poważnych problemów zdrowotnych, takich jak zawały serca i udary mózgu. Aby uzyskać ją w naturalny sposób, doskonałym wyborem są zielone warzywa liściaste, takie jak brokuły, szpinak i jarmuż. Produkty te dostarczają nie tylko witaminę K, ale także substancje przeciwutleniające i przeciwzapalne, które chronią wszystkie komórki organizmu, a także błonnik, który jest bardzo korzystny dla mikroflory jelitowej. Ponadto kiwi zawierają witaminę K i są bardzo łatwe do włączenia do diety. Polecam przygotowywanie i picie codziennie zielonego soku bogatego w przeciwutleniacze, potas, magnez i witaminę K.
Przygotowuje się go z selera, liści jarmużu, kiwi lub czerwonego jabłka dla słodyczy, kawałka imbiru i kilku listków mięty dla dodania świeżości. Jeśli chcesz nieco osłodzić napój, możesz dodać miód. Doskonałym rozwiązaniem jest łyżeczka cynamonu. Zalecam picie jednej szklanki dziennie rano, codziennie. Nie filtrować. Ale uwaga, jeśli przyjmujesz leki rozrzedzające krew, takie jak warfaryna, pamiętaj, że nie musisz ograniczać spożycia produktów bogatych w witaminę K. Problemem nie jest ich spożywanie, ale nagła zmiana w ich spożyciu. Zrozum to. Podczas wizyty lekarz dostosowuje dawkę leku przeciwzakrzepowego, aby utrzymać jego stabilne działanie w organizmie. A to zależy od utrzymania stabilnego poziomu witaminy K. Jeśli więc jednego dnia zjesz dużo brokułów, a następnego nie zjesz żadnych warzyw, może to zmienić działanie leku, sprawiając, że będzie on mniej skuteczny lub zbyt silny. Dlatego idealnym rozwiązaniem jest utrzymywanie stałej ilości warzyw w diecie oraz spożywanie ich regularnie i w sposób zbilansowany. Jeśli z jakiegokolwiek powodu zdecydujesz się zwiększyć lub zmniejszyć spożycie, skonsultuj się najpierw z lekarzem, aby dostosować dawkę leku i uniknąć problemów. Teraz przejdziemy do jednej z najsilniejszych witamin dla zdrowia układu krążenia, witaminy E. Składnik ten jest dobrze znany ze swoich właściwości przeciwutleniających, które pomagają chronić nasze komórki przed codziennym zużyciem. Aby lepiej to zrozumieć, wyobraź sobie naczynia krwionośne jako rury wodociągowe. Z biegiem czasu rury te mogą rdzewieć i słabnąć, zwłaszcza jeśli są stale narażone na działanie szkodliwych substancji. Wolne rodniki to właśnie te szkodliwe substancje. Małe cząsteczki krążące w organizmie, które nieleczone mogą utleniać i osłabiać ściany naczyń krwionośnych. Witamina E działa jak tarcza ochronna, zapobiegając uszkodzeniom powodowanym przez wolne rodniki. W ten sposób tętnice i żyły pozostają mocne i elastyczne, co pozwala na lepszy przepływ krwi i zmniejsza ryzyko chorób serca, mózgu i nóg. Ponadto witamina ta jest niezbędna w zapobieganiu powstawaniu zakrzepów krwi, co znacznie zmniejsza ryzyko zatorów w krwiobiegu. Ale jej zalety nie kończą się na tym. Witamina E stymuluje produkcję tlenku azotu, cząsteczki odpowiedzialnej za rozkurczanie i rozszerzanie naczyń krwionośnych. Proces ten, zwany rozszerzeniem naczyń krwionośnych, ułatwia przepływ krwi i obniża ciśnienie krwi. Dzięki temu serce może pracować wydajniej, przynosząc korzyści dla całego organizmu. Produkty spożywcze, takie jak żółtko jajek z chowu na wolnym wybiegu, a także migdały, pestki dyni lub słonecznika oraz warzywa, takie jak szpinak i brokuły, są bardzo bogate w witaminę E. Awokado jest również naturalnym źródłem tej witaminy, zwłaszcza po zeskrobaniu ciemniejszego miąższu, który styka się ze skórką. Wiele osób nie wie, że oliwa z oliwek extra virgin, oprócz dobrych tłuszczów, zawiera witaminę E.
Jeśli chodzi o suplementy, moim zdaniem nie są one konieczne, chyba że lekarz zaleci je z konkretnego powodu, na przykład w przypadku złego wchłaniania spowodowanego problemami jelitowymi lub udowodnionego niedoboru witaminy E. W rzeczywistości wysokie lub niekontrolowane dawki suplementów zwiększają ryzyko powikłań, takich jak krwawienia. Z drugiej strony, jedna porcja migdałów, czyli trzydzieści gramów, co odpowiada garści, pokrywa już prawie pięćdziesiąt procent zalecanego dzieła.